Zielona flaga. Zielona flaga sędziego, a więc rozpoczynamy kolejną procedurę startową drugiego wyścigu. Jest to klasa nowa, bardzo ciekawa. Startuje na łodzi dwóch zawodników. Można to powiedzieć, że kojarzy się z zawodami saneczkarskimi. Zobaczymy sobie, jak te załogi będą sobie radzić na trasie w Rogoźnie.
Dokładnie klasa P siedemset pięćdziesiąt, po raz drugi w historii w naszym mieście. Po raz pierwszy mogliśmy tą klasę wyścigów oglądać w roku ubiegłym. Stawka była nieco, można powiedzieć, skromniejsza, gdyż oparta była głównie na reprezentantach Polski. Dzisiaj, jak wiemy, uczestnictwo w tych wyścigach potwierdzili także zawodnicy z Niemiec.
No i to bardzo dobrze, bo to będzie na pewno ciekawy wyścig. Im więcej łodzi wyścigowych, tym więcej zdarzeń, większy, więcej mijanek i większe wrażenie i większa radość dla kibiców, a przeżycie dla zawodników. Cisza, skupienie, wszyscy patrzą w lewą stronę na pomost startowy, gdzie za chwilę zapalą się światła. Najpierw będzie czerwone. Już jest tablica, trzydzieści sekund. Ruszaj. Sekunda, sekunda. Mechanicy, napięci, skupieni. Od nich teraz bardzo wiele zależy.
Przypomnijmy, jest start plus sześć okrążeń o łącznej sumie tysiąc czterysta pięćdziesiąt metrów.
Ta cisza jest niesamowita. To najsłodsza w sporcie motorowodnym. Mamy czerwone. Idą całą, ale, ale pióropusze dosyć szybko jadą. siedem pięć łodzi na początku jadą równo. Bardzo obserwujemy teraz pierwszą boję zwrotną, co tam będzie się działo. I jeszcze dodatkowo, proszę Państwa, niesamowite słońce. One położyło się na tafli tego jeziora i również daje niesamowite pióropusze. Jest już pierwsza łódź na łodzie, na boi zwrotnej. Ciekawe, ale pięknie idą. Pięknie wyglądają. Niesamowity widok. Pierwsza łódź numer trzydzieści dziewięć, dziewięćdziesiąt dziewięć. Taka szybkość, że nie można odczytać numeru startowego. Trasa trochę zmieniona, trochę krótsza, bo wiadomo, inny kształt łodzi, inne wymagania. Będziemy więc mieli tych okrążeń więcej i będziemy mogli to oglądać, bo ta trasa jest trochę zamknięta wiasami. Tych boi zwrotnych jest bardzo dużo, więc właśnie bardzo, bardzo, bardzo to wszystko bardzo ciekawie wygląda. Wszystkie łodzie są bardzo blisko siebie. Piękny widok motorowodny, pióropusze. Oj, jedna łódź Nie wyrobiła. <laughs> Zarzuciło ją, zrobiła kółko, ale wraca na wyścigi i walczy dalej.
Wspomnijmy tylko, że w tej chwili na pozycji numer pierwszej z numerem dziewięćdziesiątym dziewiątym jest to duet, duet z Niemiec Andreas Brilowski.
Można też przypuszczać, że każdy z zawodników ma swoją rolę. Jeden ten przy silniku e, pracuje nad pracą silnika, nad ustawieniem, dodaniem gazu, ujęciem, a ten drugi jest jak gdyby balastem i to wszystko przypomina e, wyścigi saneczkarskie. Pięknie te łodzie prezentują się na tafli jeziora w Rogoźnie. Przepiękne, przepiękne, duże pióropusze, jedna za drugą. Bardzo są mało odstępy, to daje, to zwiększa atrakcyjność tego wyścigu. Idą takie potężne łodzie, pięknie to wygląda.
Jeżeli chodzi o, o stawkę, o stawkę wyścigu, to mamy tutaj bez zmian numer dziewięćdziesiąty dziewiąty, jest to reprezentant Niemiec Andreas Brilowski. Pozycja, pozycja numer dwa, numer czterdzieści dziewięć, także jest to dwójka z Niemiec, Dariusz Hardemi. I numer trzy jest to, są to reprezentanci naszego kraju z numerem trzydziestym pierwszym Krzysztof Gockowski.
Te łodzie jeszcze piękniej wyglądają, bo nad tym akwenem rozłożyło się przepiękne słońce. Woda świeci, tak błyszczy, więc wszystko tworzy niesamowity obraz. Obraz godny malarza.
W tym momencie zawodnicy pokonują trzecie okrążenie. Przypomnijmy tylko, że w przypadku klasy P siedemset pięćdziesiąt mamy, mamy do, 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 do obejrzenia, a zawodnicy do pokonania sześć okrążeń o łącznej sumie tysiąc czterysta pięćdziesiąt metrów.
Oczywiście z okrążeniem bezpieczeństwa. Każdy ma inny kształt, dlatego też jest, jest inaczej ustawiona, więcej boi zwrotnych, to powoduje większą atrakcyjność tych zawodów. A nad wszystkim króluje dron, który wszystko filmuje, dokumentuje. To wszystko jest potrzebne do dokumentacji w razie jakichś sporów czy protestów. Wszystko można wtedy wyjaśnić z kamery.
I zarówno w pontonach, jak i we wcześniejszej klasie G T trzydzieści, jak sami Państwo już zdążyli zauważyć, kluczem do tego okazał się start. I jest, jest, jest przyjęta reguła, że kto, kto zwycięża do pierwszej boi zwrotnej, ten ma już naprawdę duże szanse na dowiezienie tego sukcesu do samego końca.
Ale pięknie, ale pięknie to wszystko wygląda. Bardzo atrakcyjna klasa. Myślę, że jest duża przyszłość przed tymi łodziami, przed tym sposobem ścigania się, przed Tą trasą i ma wielką przyszłość ta kariera, ta pojemność ci zawodnicy. To mówi Pióropusz, że w ubiegłym roku było mniej startujących, dzisiaj już jest dużo więcej, ale Niemcy wszystkim wspaniali jadą. No i tu mamy świetny zakręt, zawijasy, świetne, to całe piękno sportu motorowodnego i te pióropusze, które nakładają się na promienie słoneczne. Cóż więcej oczekiwać od tego sportu?
Jeżeli chodzi o przebieg, o przebieg zmagań na akwenie, to stosunkowo niewiele się zmieniło. Na pozycji pierwszej cały czas z numerem dziewięćdziesiątym dziewiątym reprezentant Niemiec, podobnie jest z pozycją numer dwa, numer czterdzieści dziewięć i na pozycji numer trzy nasi reprezentanci z numerem trzydziestym pierwszym Krzysztof Gockowski.
No i tak zapytamy, jaki będzie wynik końcowy, ale nic jeszcze nie wiadomo. Obserwujemy uważnie przy tym to jak to. Te łodzie tutaj na prostej, gdy rozwijają dużą szybkość, unoszą się ku górze. Tak troszkę czasami widać, że lecą w powietrze, ale jednak ta osoba, która jest z przodu tej łodzi, tym wszystkim swoim ciężarem bardzo decyduje o tym wszystkim i łódź wraca do pozycji odpowiedniej do stosunku do tafli jeziora. Bardzo to jest ciekawe i bardzo emocjonujące i, i myślę, że klasa jest przyszłościowa.
Natomiast całą stawkę wyścigu zamykają także nasi reprezentanci z numerem dwudziestym drugim, jest to Marcin Wróbel.
Nie wiadomo, czy są słabsi, czy są bardzo gościnni.
Tutaj jednak widzimy, że cały czas trwa indywidualna walka między reprezentantami Niemiec i na trzeciej bezpiecznej pozycji z numerem trzydziestym pierwszym Krzysztof Gockowski.
No i proszę Państwa, mamy końcówkę drugiego wyścigu. Sędzia już przygotowany, wymachuje charakterystyczną flagą. I kolejność jest następująca.
Dokładnie tak. Zwycięzcą pierwszego biegu okazali się reprezentanci Niemiec, a w ramach ścisłości jest to numer dziewięćdziesiąt dziewięć Adre, Andreas Brilowski, numer czterdzieści dwa, także reprezentanci Niemiec Darius Hegdar. Jest to nasz zawodnik Krzysztof Gockowski.
Zawodnicy również nagradzani oklaskami. Tutaj niemieccy zawodnicy troszkę sobie zażartowali, bo oboje przed samą metą lekko zwolnili, może chcieli wpaść równo na tą metę, ale wiem, że <laughs> mieli przewagę nad całą Chłopak.